To musiała nastąpić. Sztuczna inteligencja jest już w Photoshopie, czyli możemy wykorzystywać to, co daje nam możliwości sztuczna inteligencja właśnie w Photoshopie. Jak to zrobić? O tym dzisiejszy film i czy to jest naprawdę dobre, czy bardzo dobre, czy może czasami wręcz śmieszne. O tym zobacz koniecznie ten film. Aby mieć wersję Photoshopa, która pozwala na użycie sztucznej inteligencji, czyli AI w Photoshopie, musimy wejść w Creative Cloud, czyli w chmurę, tam gdzie pobieraliśmy Photoshopa, Lightrooma. Partnerem kanału jest FOTOFORMA, profesjonalny sklep foto, wideo. Tutaj jak mamy wszystkie aplikacje, schodzimy poniżej i widzimy, że aplikacji w wersji beta. I mamy tutaj Photoshop beta. Musimy tutaj dać, ja już mam zainstalowany, ale jeśli chcesz mieć zainstalowany, no to musisz tutaj kliknąć zainstaluj właśnie ten Photoshop beta. Później otwierasz sobie już normalnie otwieramy tutaj Photoshop w wersji beta. Widzisz, jest to inna ikonka, to jest ten sam program, tylko będzie tam dodana właśnie ta sztuczna inteligencja. I wchodzimy sobie do programu, no i teraz możemy zaimportować jakieś zdjęcia. Weźmy pierwsze, lepsze zdjęcie, na przykład tego typu, że chcemy sobie, o na przykład to zdjęcie, które tutaj mam i chcemy sobie w tym zdjęciu powiększyć tutaj tą wieżyczkę tego zamku, rozszerzyć tutaj, bo jest tak no, głupio skadrowany. A więc, aby to zrobić, klikamy sobie tutaj kadrowanie. No i po prostu sobie rozszerzamy tyle, ile chcemy mieć zdjęcia dodatkowego. Ze spacją możemy sobie przesunąć to zdjęcie. No i w prawo ja będę chciał sobie też rozszerzyć to zdjęcie, tak żeby Państwo tu młodzi byli w mocnym punkcie zdjęcia, takie delikatnie panoramiczne to zdjęcie. No i klikamy Enter. No i teraz klikamy zaznaczanie tutaj prostokątne, no i zaznaczamy te białe elementy, delikatnie tu najeżdżając na zdjęcie. Teraz z Shiftem możemy dodatkowo sobie zaznaczyć, pyk, bum. No i zauważyłeś, że tutaj nam się pojawiła taka belka, wypełnianie generatywne. I w tym przypadku tutaj też można maski tworzyć, można odwracać te zaznaczenia, można zaznaczać tutaj właśnie, modyfikować te zaznaczenie, odwrócić zaznaczenie, przekształcić to zaznaczenie, utworzyć maskę, utworzyć nową maskę dopasowania i wypełnić zaznaczenie. Nas interesuje zdecydowanie tutaj wypełnianie generatywnie i tu po angielsku wpisujemy, co ma się pojawić. Gdy takie coś zrobiliśmy jak tutaj i chcemy rozszerzyć to zdjęcie, Photoshop prawdopodobnie sam sobie domyśli się, że chcemy rozciągać to zdjęcie, więc nie musimy nic wpisywać. Kliknijmy generuj i zobaczymy, w zależności od szybkości Twojego komputera, ten pasek tutaj będzie Szybciej szedł bądź wolniej. Zobaczymy, co on tutaj nam wymodzi. No i bam, co tu się wydarzyło? Patrz, co tu się wydarzyło. Mamy tutaj ten zamek, który już ma wieżyczki i tu nam zakończył ten zamek. Możemy sobie to zrobić, zobaczyć. No to jest niesamowite jakieś, no to zadziałało tutaj genialnie. Jeśli chcemy sobie na przykład drugą stronę tutaj rozszerzyć, że takie coś podobne może będziemy chcieli stworzyć, spróbujmy jeszcze raz, czyli dajmy w ten sposób, Enter. No i teraz zaznaczamy. No i jeszcze raz tutaj sobie wypełnianie generatywne, generuj i sprawdzimy, czy też nam takie coś zrobi tu z drugiej strony. No i pięknie, mamy zdjęcie przed i zdjęcie po. Dodaliśmy idealnie tego zdjęcia, do tego zdjęcia niesamowite rzeczy. Zobacz koniecznie w opisie tego filmu, co dla Ciebie przygotowałem. Bezpłatne narzędzie, bezpłatne coś bardzo ciekawego dla Ciebie, co pomoże Ci rozwinąć swoją obróbkę zdjęć w Lightroomie i w Photoshopie. Takiego czegoś jeszcze nie było, więc koniecznie zobacz, co dla Ciebie przygotowałem, a my przechodzimy dalej. Krzysztof z kursu właśnie Photoshop od podstaw zadał mi pytanie: Mati, jak to ogarnąć takie właśnie odrosty tutaj na paznokciach. Można to robić za pomocą stempla i odtwarzać troszeczkę te paznokcie, ale spróbujemy to zrobić właśnie za pomocą sztucznej inteligencji właśnie w tej wersji beta. A więc najpierw musimy zaznaczyć te paznokcie, czyli te odrosty, które tutaj mamy. Bang 1. Oczywiście z shiftem zaznaczamy kolejne, czyli dodajemy tego zaznaczenia. Następny i następny z shiftem. Zaznaczamy i zaznaczamy. Dobra, teraz musimy wpisać komendę po angielsku tutaj, co ma się wydarzyć. Jeśli nie znasz angielskiego, przejdź sobie do translatora, więc skopiuj sobie tą treść i wklej tutaj w tą tabelkę. No i ja sobie wpisuję tutaj, że chcę, żeby nam usunął tutaj odrosty takie na paznokciach i wypełnię je w kolorze takim jak paznokcie. Klikamy generuj i zobaczymy, co nam tutaj wymodzi nasz Photoshop. No i bang, patrz, co nam zrobił. Zauważ, co tu się dzieje. Zdjęcie przed, zdjęcie po. Zajeżyście to wygląda. Dodał nam po prostu, uzupełnił nam tutaj skórę właśnie do tych paznokci. Genialne to zrobione. Myślę, że musielibyśmy się więcej męczyć tutaj i tak dokładnie byśmy tego nie zrobili. No może byśmy zrobili, tylko by to trwało znacznie, znacznie dłużej. Możemy też spróbować tutaj zmienić ten pierścień, który tutaj mamy, więc sobie zaznaczamy nową tutaj właśnie zaznaczenie i klikamy sobie, no i mamy zaznaczenie, klikamy sobie Change the ring to a wedding ring, dobra, i zobaczymy, co on nam tu wymodzi. No i dał nam obrączkę tutaj z takim diamentem i możemy sobie wybrać, jakie tutaj nam pokazuje różne wersje tego wszystkiego. Możemy sobie generować jeszcze raz i wtedy będziemy mieć kolejne wersje tych jakichś obrączek, czy też właśnie pierścionków i to dość, dość dobrze sobie radzi. Sprawdźmy następne. To już sobie nie radzi dobrze, to jest całkiem, całkiem ok. Czyli z tego pierścionka zrobił taką obrączkę właśnie z brylantem. Ale dobra, teraz przechodzimy do kolejnego zdjęcia, co można będzie tutaj zrobić. Będziemy sobie chcieli na przykład zmienić tutaj ubranie i będziemy chcieli to zrobić w takim stylu kowbojskim na przykład. Więc zaznaczmy sobie za pomocą szybkiego zaznaczania ten golf, który tutaj mam. Pyk, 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 zaznaczone. Troszeczkę sobie przybliżymy i możemy sobie jeszcze tu zaznaczyć tą część. Tak, i z altem oczywiście odznaczamy tę część. Dobra. No i wpisujemy komendę właśnie w tą tabelkę, czyli change clothes to cowboy style. Ok, i dajemy generuj. Zobaczymy, co on nam tu wymodzi. Czasami to słabo wychodzi. Zobaczymy, jak to teraz tutaj wyjdzie na tym zdjęciu. I bęk, mamy zrobioną jakąś katanę. No widać, że tu słabo wyszło z tą szyją i tutaj z tymi rzeczami. Sprawdźmy jakieś inne. O matko, to już jest całkiem jakaś skóra. O, tutaj jest zrobiona jakaś koszula. Delikatnie to jest jakieś z czymś innym. No robi to zdecydowanie wrażenie, ale nie do końca, widzisz, to dokładnie działa. Sprawdźmy sobie jeszcze, dajmy Ctrl Z. O dobra, bo tym my tu zaznaczyli golfik. Spróbujmy jeszcze raz to sobie wypełnić właśnie, wygenerować ten ubiór. Ok, wygenerował nam różne inne rzeczy. Jak widzisz, to nie jest takie dokładne, jakby się mogło wydawać. Tutaj troszeczkę to już jest najprędzej. Sprawdźmy sobie jeszcze kolejne. Wygenerujemy nowe wersje tego i zobaczymy, co będzie najciekawsze. No i mamy tutaj jakiegoś kowboja z chustami. Następny, następny. O, to <laughs> już jest przegięcie. Dobra. No ale widzisz, jest to możliwe. No to jest takie najbardziej chyba ok. No i jak widzisz, można różnego rodzaju rzeczy zrobić. Sprawdźmy sobie na przykład tutaj na tym zdjęciu będziemy chcieli sobie w tym wnętrzu dodać jakąś osobę, tak żeby tu była ona rozmyta, ta osoba, czyli takie, tak jakbyśmy robili na długich czasach naświetlania, tak żeby ona była tu rozmyta. A więc musimy sobie lassem zaznaczyć tutaj obszar, w którym będzie ta osoba, albo zaznaczmy sobie tak gdzieś, żeby nie wchodziła na o mniej więcej coś takiego. No i musimy dodać komendę. Ja tu dodaję komendę add person in motion blurred, czyli dodaj osobę z rozmytą, tak? Tak, żeby była po prostu rozmyta w trakcie ruchu. No i w zależności jakie te komendy wpiszemy, tak nam wygeneruje ten obraz. Czym one będą dokładniejsze, tym prędzej będzie to dobrze zrobione. Sprawdźmy, jak to teraz wyjdzie. Ok, no i mamy tutaj tą osobę, dziwnie to wychodzi, jakoś taka, jakieś to nie takie, co chcieliśmy. Ewentualnie tu widzimy, że ona jest za mała, ta osoba, więc możemy sobie usunąć tą tutaj to zaznaczenie. Kliknijmy sobie w tym przypadku o troszeczkę większe. No i mamy tutaj kolejną osobę, sprawdźmy kolejną. O, tu coś się już to dzieje. Tutaj zmienił nam się ten kwiatek, więc to niespecjalnie nam tu odpowiada tego typu rozwiązanie, więc w tym przypadku możemy sobie sprawdzić właśnie w takich miejscach, gdzie nie ma jakichś przedmiotów i tutaj na przykład wpisać tą osobę, więc jeszcze raz spróbujmy. No i tu już nam zrobił to ciekawie, czyli ktoś tu jest na tym zdjęciu, jest takie ciekawsze zdjęcie, coś się na nim dzieje, to może nie, bo tutaj słabo to wychodzi, ale o, w tym przypadku jest to całkiem ok. Mamy kolejne zdjęcie. Chcemy sobie dodać w tym zdjęciu rzekę, więc klikamy sobie na przykład tutaj o coś takiego, że tu ma być właśnie dodana rzeka, add the river, dajemy generuj i zobaczymy, co nam wyjdzie. W zależności od tego, jak zaznaczymy, jak opiszemy to, co chcemy, żeby sztuczna inteligencja nam tu wrzuciła, tak będziemy mieć obraz. One są losowo gdzieś tam tworzone, więc można spróbować to jeszcze raz robić, żeby to było ciekawsze. Tutaj mamy taką po prostu prostą rzekę i dla nas to jest takie nieciekawe. No i chcemy sobie tu dodać jednak taką krętą rzekę, pokrętną, niech ona będzie w takim kolorze niebieskim, więc sobie klikniemy. No i już teraz całkiem inaczej to wygląda, o wiele ciekawiej ta rzeka się gdzieś nam tutaj rozlewa. Możemy sobie sprawdzić inną. Tu jest taka zielonkawa, tutaj nam to nie wyszło, ale ta jest jak najbardziej ok. No i chcemy sobie dodać na przykład tutaj o takie jezioro, żeby tutaj było dodane. Spróbujmy sobie wpisać lake i generuj. No i nam tutaj tak słabo to zrobił. Możemy spróbować. O, to jest jeszcze tak całkiem znośnie. Dobra. No i jak widzisz, można popróbować różnych rzeczy. Spróbujmy sobie na przykład tutaj kliknąć, nie wiem, stado koni, żebyśmy tutaj sobie wrzucili stado biegnących koni, a więc musimy zaznaczyć tak, jak my to robili. O, gdzieś w ten sposób.
No i wpiszemy sobie komendę Herd of Running Horses. Zawsze to musi być po angielsku, więc mówię, jak nie znasz angielskiego, ja też jestem w tym słaby, więc też wspomagam się translatorem w wielu przypadkach. Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym przypadku. <laughs> No widzisz, czasami są to takie tego typu rzeczy. A to już jest całkiem już lepiej po prostu, chociaż te konie są dziwne dość tutaj. Jakieś takie dziwne rzeczy, więc może to wyszło dziwnie, więc może sobie kliknijmy jednak, żeby wygenerował, to sobie usuńmy. OK. I tu sobie weźmy na przykład dwa konie, żeby nam wygenerował. No i to wygląda już tak, no tak sobie, o te już wyglądają lepiej, po prostu takie konie, które tu nam się gdzieś pojawiły, no już to ciekawiej wygląda. Sprawdźmy sobie jeszcze inne rzeczy. Tak jak to jest ze zwierzętami, czy też właśnie z ludźmi, te narzędzie będzie działało dziwnie, ponieważ te właśnie nie radzi sobie na przykład z ręką. O, patrz, jaki tu jest koń dziwny. O, Matko Boska. O, ale to chyba to najlepsze już takie. Choć też jest to takie bardzo w tym przypadku sztuczne. Pamiętaj, żeby z tego korzystać mądrze, bez jakichś przesadnych rzeczy. Niech to będzie wspomaganie twojej obróbki zdjęć, a nie tworzenie już całkiem jakichś dziwnych rzeczy, tylko niech to będzie tak jak na przykład w tym przypadku, w tym zdjęciu. No po prostu genialnie nam to powiększyło zdjęcie, dodało nam dalszą część zdjęcia, tak jakbyśmy mieli po prostu skadrowane te zdjęcia. Tego tu nie było. Po prostu to było wygenerowane od nowa przez Photoshop. Więc koniecznie używaj tego po prostu mądrze. Koniecznie daj znać, co sądzisz o tym nowym narzędziu, co dla Ciebie było zaskakujące, co dla Ciebie było ciekawe i czy będziesz z tego korzystać. Ciekawy jestem Twojej opinii. Trzymaj się, hej, pa.